Chłopaki, rok temu mówiłem, że będziemy w tym miejscu, jesteśmy. Oh. Panowie, panowie, to dla was jest ten stadion budowany.
Nie ta kondycha!
Wy jesteście przyszłością tego klubu. Dopóki ja tu jestem, to wam pomogę. Ech.
To był dobry komentarz.
Dobra. O kurczę, blade, aż mnie serce boli.
Aż trzeba poćwiczyć.
Panowie, kawał roboty, panie kapitanie.
Dawajcie!
To wygramy!
Dolcan! Dolcan! Dolcan, dolcan, dolcan! Do boju! Do boju! Do boju! M K S! M K S!
I kawał roboty, każdy panowie.
Mazowiecka na Dolcanie, oj będzie bal! Oj będzie bal! Oj będzie bal! Mazowiecka na Dolcanie, oj będzie bal!
Ale śmierdzicie gorzałą, ja nie wiem. Ale wiesz, że jak się pije, to się za samochodem siada. Ale nie zna tych, nie zna tych zwodów. Chłopaki, chodźcie, zdjęcie jeszcze raz. Zdjęcie! Chłopaki, zdjęcie razem. Kochani, pamiętacie rok temu, co ja powiedziałem? Jesteśmy teraz. Ci Ka Karol.
Luchy pod spód tam.
To chyba powinien się tam położyć.
No ja wiem. Kochani, razem. Panowie, każdy miał cegiełkę. Większą, mniejszą zrobił.
Kto mistrzem jest? <laughs> Cienko.
Powiedzą, po co trener rozebrany?
Mazowiecka na Dolcanie, oj będzie bal, oj będzie bal, oj będzie bal.